Teatrzyk Zmielony Balonik.
Dziś jednoaktówka Złe przychodzi o zmierzchu.
Zmierzchało. Ostatnie promienie słońca oświetlały rozłożony w głębi kniei pośród tajemniczych bagien warowny gród książęcy. Mieszkańcy grodu w milczeniu właściwym ludziom, których nierozłącznym towarzyszem jest praca, sposobili się do wieczerzy. Słychać było jedynie nawoływania wojów pełniących wartę przy częstokole.
Wynik czytało sakramentka. Tam jesteś chwała.
Sam książę snuł się po komnatach co i raz, spoglądając ku tarczy słońca, uchodzącej swobodnie w wiadomą stronę. Jednocześnie z piersi wyrywało mu się bolesne. Nie było wszak dla nikogo tajemnicą, że król, rozsierdziwszy się niegdyś okrutnie, wysłał był księcia do owego najbardziej w tym nieciekawym kierunku wysuniętego grodu, tak przykazując.
Posyłam was, cobyście przywrócili tamtejszym moim poddanym nadszarpnięte pazurem czasu wiarę w słuszność i sprawiedliwość naszego systemu stosunków społecznych.
Książę nad podziw szybko uzdrowił miejscowych, wynikiem czego chłopi ochoczo wyruszali w pole, deklarując przy tym szczerze.
Gdy w sercu ojczyzna, słodka i pańszczyzna.
Rzemieślnicy raźno odstawiali na dwór swoje wyroby, a białogłowy żwawo przędły przędzę i tkały tkaniny na dworskie stroje. Takoż i prawo odzyskało swe dawne blaski i znów jak niegdyś z wdzięcznością przyjmowano chłostę, ochotników do zakucia w dyby nieomalże trzeba było odpędzać, a młódki niecierpliwie czekały na swoją kolej, wzdychając przy tym.
Utrzymaj, Panie, w mocy prawo pierwszej nocy.
Utrzymaj, panie, w mocy prawo pierwszej nocy.
Książę, śląc do stolicy obszerne raporty, żywił nadzieję, że król przywróci go do dawnych łask i na powrót zawezwie na swój dwór, gdzie nigdy nie gościła nuda. Nuda, która tu, na dalekiej rubieży, tęgo dawała mu się we znaki. Nadzieje księcia ożywiły się u schyłku owego dnia, w którym rozpoczyna się nasza opowieść.
Gdy zmierzch na dobre zagościł nad grodem, dowódca warty zameldował.
Książę, jakiś obcy zmierza ku nam.
Dawać go tu.
Po chwili wprowadzono człeczka o nijakiej posturze i w takimże odzieniu.
Kim jesteś? Czy przysyła cię król?
Z nadzieją spytał książę.
Panie,
Odrzekł przybysz z obcym, niemiłym akcentem.
jestem znużonym wędrowcem, a przywiózł mnie tu głupi los, ślepy los. Pozwól, panie, że popasam czas jakowyś, aż odzyskam siły na dalszą drogę.
Książę, wietrząc podstęp, pomyślał.
To na pewno jest przebrany dworzanin królewski, wysłany na przeszpiegi, aby sprawdzić, czym już godzien powrotu na dwór.
I tak odpowiedział.
Wędrowcze, zostań z nami tak długo, jak sam tego zapragniesz.
Jednocześnie zaś postanowił, że będzie śledził przybysza, aż utwierdzi się w swym przypuszczeniu, iż jest to rzeczywiście królewski wysłannik. Jak postanowił, taki uczynił. Kilka dni obserwacji nie dało jednak rezultatu. Przybysz zachowywał się tak, jak i wyglądał, czyli nijako. Chodził tam i sam, przyglądając się ludziom i ich pracy. Tego spytał o plony i stopień mechanizacji.
Pytam o plony, a stopień mechanizacji, a procent zysku?
Tamtego zagadnął o procent zysków. Ot, takie tam głupoty. Po kilku dniach książę zauważył w zachowaniu przybysza pewną zmianę. Już nie zadawał pytań, a sam coś jakby tłumaczył, objaśniał. Jednocześnie dało się zauważyć, że poddani księcia słuchają go z wyraźnym zainteresowaniem.
Co on kombinuje? Chyba powinienem być bardziej czujny.
Postanowił książę i nie pożałował tego, bowiem już wkrótce stało się to, co się stało. Pewnego wczesnego poranka zbudził księcia dziwny szmer. Książę wstał i podążył za tym dźwiękiem. Dotarł aż na dziedziniec, gdzie ujrzał taki oto widok. Otoczony gromadą poddanych, przybysz wykonywał ruchy takie, jak gdyby był siewcą.
Czy on zgłupiał? Siać ich uczy?
Zdziwił się książę. Wszak jego poddani dobrze znali tę czynność i co więcej, nawet ją lubili. Zaintrygowany podszedł bliżej, lecz nadal widział to samo, tyle, że jeszcze wyraźniej.
Co on tam sieje?
Podszedł książę jeszcze bliżej i nagle pojął. Przybysz siał ferment.
Reakcja księcia była błyskawiczna i jedynie słuszna. Chwycił sztachetę i z całej siły zdzielił nią przybysza, aż zadźwięczało. Przybysz padł nosem w profanację. I tak już pozostał. Wokół rozległa się eksplozja wiwatów na cześć księcia. Ten zaś zrozumiał, że jego miejsce nie na dalekim dworze, lecz tu, pośród wiernych poddanych, których szczęście i radość wytyczają cel w jego życiu. A gdy to zrozumiał, wszystkich w kolejności wytrzaskał jak umiał i wrócił do gości.